Cześć, witam na kanale Ninja Trading. Dzisiaj porozmawiamy i pokażę na praktyce, jak ja szukam pary walutowe, żeby otworzyć transakcję, tak, na co zwrócę uwagę, jakie strategie używam. Także poproszę o subskrypcję kanału i zaczynamy analizować. Dobrze, zaczynamy analizować, prowadzę analizę techniczną na TradingView, bo tutaj dobrze jest e, widoczne wszystkie wykresy, jak, jak poruszy cena, tak i lepiej prowadzić analizę techniczną na TradingView. Mam tutaj różne pary walutowe i na co ja zwrócę uwagę. Zwrócę uwagę, gdzie aktualnie znajduje się cena. Musimy zwrócić uwagę, gdzie jest cena, tak, i czy jest jakiś poziom, tak, obok tej ceny. Jeżeli cena poruszy się na przykład i, i dochodzi do poziomu wsparcia lub oporu i jest wyprzedana lub wykupiona na wskaźniku R S I, to jest dobry, e, dobry moment na, na otwarcie transakcji. Zwróćcie uwagę, tutaj jest para walutowa, ale jest mały procent wypłaty. Sytuacja jest e, dobra, tak, można otworzyć tutaj transakcję, ale naprawdę mały procent wypłaty. Nie będziemy ryzykować, żeby otworzyć transakcję w, w tej parze walutowej. Także szukamy dalej. Dalej, kiedy prowadzę analizę, jak i mówiłem, tak, szukam parę walutowych, gdzie jest poziom wsparcia oporu widoczny, tak, i gdzie cena dochodzi do tego poziomu, tak, wtedy będziemy handlować na odwrócenie. Kiedy mamy poziom wsparcia, na przykład lub poziom oporu, cena dochodzi do tego poziomu, sprawdzamy na wskaźniku R S I, czy mamy wykupienie, czy nie mamy wykupienie, czy mamy wyprzedanie i otworzymy transakcję. Mamy tutaj euro U S D, jest ciekawa sytuacja, tak, i otworzymy transakcję dwieście pięćdziesiąt dolarów, no, niżej trzy minuty. Dobrze, dlaczego niżej? Zwróćcie uwagę, jeżeli mamy taką świecę zieloną, tak, dużą, ale dlaczego otworzyłem e, niżej? Dobrze, jak i mówiłem, musimy zwrócić uwagę, czy, jakie są poziomy i gdzie znajduje się cena aktualnie. Cena aktualnie dochodzi do poziomu, zwróćcie uwagę, do poziomu oporu. Dlaczego te, ten poziom jest poziom oporu? Bo wcześniej cena już była odwrócona tego poziomu, tak? Kiedy dochodziło do tego poziomu, była odwrócona. Zwróćcie uwagę, tak? Zwróćcie uwagę teraz. Cena znajdowała się na poziom wyprzedania, tak? I on był poziom wsparcia. I od tego poziomu był duży taki impuls, jedna świeca zielona, tak? Pokazuje, że cena poszła wyżej. Dlaczego cena poszła wyżej? Dlatego, że tutaj na, to, na tym poziomie wsparcia, tak? Nie, nie było dużo za-, zainteresowania sprzedawać, tak? Byki ma zainteresowanie kupować, tak? Żeby cena poszła wyżej. Zwróćcie uwagę, tak? Tutaj w tych, w tych miejscach jest wyprzedanie, w tych momentach kupują, tak? Nie sprzedają. Dalej cena poszła wyżej do poziomu duży impuls, kiedy już dużo kupowali, tak był duży impuls zielony i cena poszła wyżej. Ale ma tutaj poziom oporu, tak? Cena spotka się z poziomem oporu. Znamy, że kiedy mamy jakiś poziom, cena musi na tym poziomie mieć jakieś reakcje. To może być odwrócenie, albo może być przełamanie, tak? Albo może być e, trend będzie kontynuować wzrost. Kiedy handlujemy na odwrócenie, musimy zwrócić uwagę na wskaźnik R S I, czy pokazuje on wyprzedanie, czy nie pokazuje, czy lub wykupienie. Tak? Zwrócić uwagę, I, i, czy, czy dużo razy była odwrócona cena na tym poziomie? Zobacz, cztery razy cena nie przełamała poziom oporu. To jest silny poziom, który nie daje cenie wyżej iść, tak? I teraz, kiedy już cena znajduje się na e, poziom wykupienia na wskaźniku R S I, pokazuje, że tutaj też będzie odwrócenie, bo wcześniej cena była odwrócona na tym poziomie. To i jest tym, jak analizować, tak, jak znaleźć punkty otwarcia transakcji. Kiedy cena jest wykupiona lub wyprzedana, mamy duży poziom lub to wsparcie, lub to oporu, tam wtedy możemy handlować na odwrócenie. Jeżeli mamy poziom wsparcia i poziom oporu i cena kontynuuje wzrost między tymi poziomami, tak, lub spadek między poziomami, to lepiej handlować w tym, w tym kierunku, w jakim idzie cena, tak. Ale kiedy cena znajduje się na poziomach, to można handlować na odwrócenie. W tym polega ta strategia, tak. Zwróćcie uwagę na przykład, musimy handlować na najwyższym poziomie, tak? Cena kiedy dochodzi do tego, do tego szczyta, tak, który znajduje się najwyżej. Lepiej otwierać transakcje na tym poziomie, zwróćcie uwagę, tak? Jeżeli otworzymy transakcję na tym poziomie, cena poszła niżej, odbiła się od tego poziomu i poszła w dół, tak? I teraz taka sama sytuacja. Zwróćcie, gdzie jest ten poziom, gdzie jest ta linia zielona i gdzie znajduje się e, cena, gdzie otworzyłem transakcję, tak? I cena kontynuuje spadek. Na tym i polega, tak? Musimy znaleźć te punkty otwarcia transakcji, tak? Jeżeli mamy wykupienie, na przykład cena na, znajduje się na poziomie oporu, tak? Mamy plus, zwróćcie uwagę, tak? Cena zamyka się w plusie, wszystko w porządku. Jeżeli cena znajduje się na poziomie oporu, który był dużo wcześniej, już był odwrócona cena na tym poziomie i, i ma na wskaźniku R S I już ma wykupienie, oznacza to, że naprawdę w tym miejscu cena może odwracać się, tak? To jest duży poziom, który wpływa na cenę i w tym miejscu może być odwrócenie e, tendencji, tak? I poproszę chwilkę uwagi, mam grupę w Telegramie darmową, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dziennie i daję jeden sygnał za sesję, także możesz mieć dwa sygnały dziennie. Tak, prowadzę dwa, dwa razy handel, tak, jedno czternaście, jedno osiemnaście sesji handlową i daję jeden sygnał za sesję, dam, daję parę walutową, dalej kierunek ceny, czas transakcji, tak, i dalej wnioski, czy mamy plus, czy nie, i dalej handlujemy w grupie V I P. I w opisie temu filmiku będzie link na grupę, jeżeli chcesz dołączyć, poproszę o dołączenie. Dobrze, poszukamy innej pary walutowej i jeszcze raz zwrócimy uwagę, jak poruszy się cena. Tak? Zawsze musimy szukać, gdzie jest poziom wsparcia, poziom oporu, że, że cena znajduje się na tych poziomach, czy nie znajduje się, tak? Jeżeli cena nie jest e, na poziomie oporu, czy nie jest na poziomie wsparcia, a kontynuuje wzrost, wtedy możemy handlować zgodnie z trendem. Ale jeżeli jest duży, nie, nie ma, nie ma dużego ruchu, tak, jest taki ruch boczny, to lepiej w ogóle nie handlować. Dobrze, wyżej trzy minuty, zwróćcie uwagę. Dlaczego wyżej? Jeszcze raz zobaczcie, gdzie jest cena. Cena znajduje się tak na tym poziomie.
Już był duży spadek i teraz cena odbiła się od poziomu wsparcia i idzie w górę, tak? Ten poziom wsparcia znajduje się gdzieś niżej tego poziomu, tak? I zwróćcie uwagę teraz, tak? Mamy taki mały poziom, który może utrzymać ceny, ale cena idzie w dużym trendzie, tak? Jest silny trend, dlatego ja teraz pokażę na wykresie, jak to wygląda. Trend jest silny, zwróćcie uwagę. Dlaczego handlujemy? Tutaj jest, zobaczcie, cena porusza się w górę, naprawdę, tak? I dochodzi do poziomu wsparcia. Teraz mamy poziom wsparcia, a wskaźnik R S I pokazuje wyprzedanie na wskaźniku R S I wyprzedanie, tak? I tutaj mamy poziom wsparcia, tak? Ten poziom wsparcia już odwracał cenę wcześniej. Zwróćcie uwagę, wcześniej ten poziom był poziomem oporu dla ceny, ale cena przełamała ten poziom i już niżej tego poziomu nie idzie, tak? Te wsparcie nie daje iść niżej, tak? Ten opór był przełamany. Jeżeli cena przełamała poziom, to już ona jest nie poziom oporu, a już będzie poziom wsparcia dla ceny. Zwróćcie uwagę, tak? Tutaj ona była poziomem, poziomem oporu, tak? Bo wyżej tego poziomu cena nie przebiła się, tak? Zwróćcie uwagę, zawsze tutaj było odwrócenie, ale w tym momencie, zwróćcie uwagę, było przełamanie poziomu i już ten poziom oporu już jest poziomem wsparcia. Zwróćcie uwagę, tak? Już niżej, niżej tego poziomu cena nie szła, tak? Także mamy poziom wsparcia. I dalej, zwróćcie uwagę, teraz aktualnie znajduje się cena. Było duże przełamanie, tak? Oj, było duży taki e, impuls w dół, tak? Zwróćcie uwagę, był taki trend wzrostowy i dalej impuls w dół, ale dochodzi do poziomu wsparcia i mamy co? Odwrócenie, tak? Od tego poziomu wchodzimy w transakcję na odwrócenie, bo wskaźnik R S I, zobaczcie, już pokazuje wyprzedanie i czekamy w tym momencie, że cena będzie iść w górę, bo już znajduje się na poziomie e, wsparcia i te wsparcie, zwróćcie uwagę, już mamy świeci zielony, tak, wpływa na cenę. Także kiedy handlujemy, musimy szukać takiej pozycji, gdzie jest poziom wsparcia, gdzie jest poziom oporu. Jeżeli jest poziom duży, to czekamy odwrócenia, tak? Jeżeli cena znajduje się między poziomami, handlujemy zgodnie z trendem. Tak wyglądają te dwie strategie, które ja używam i ja myślę, że na, to jest dwie naj, najzrozumialejsze takie strategie dla początkujących i lepiej handlować w tych strategiach. Lub handlować od poziomów, lub handlować zgodnie z trendem. Tak, jeżeli mamy poziomy duże, cena aktualnie znajduje się na poziomach, wskaźnik R S I pokazuje lub wyprzedanie, lub wykupienie, wchodzimy w transakcję i czekamy na, na zysk. Także kiedy handlujemy, zawsze musicie zwrócić uwagę, gdzie jest poziom wsparcia, gdzie jest poziom oporu, czy nie jest to ruch boczny, tak? Zwróćcie uwagę, cena kontynuuje wzrost, tak? Odbiła się od poziomu wsparcia, dalej idzie w górę i mamy plusa, tak? Cena zamyka się w plusie i mamy zysk. Dlaczego? Jak i mówiłem, tak? Cena znajduje się na poziomie wsparcia, od poziomu wsparcia jest odbita i poszła wyżej, tak? Na trzydziestominutowym wykresie można zobaczyć te poziomy, tak? Naprawdę było Także zawsze lepiej dużo czasu poświęcić na analizę, tak, sprawdzić, gdzie, gdzie znajduje się cena, gdzie idzie do poziomu, czy już znajduje się na poziomie wsparcia, czy znajduje się na poziomie oporu, czy będzie odwrócenie, czy nie będzie, tak, czy na tyle silny jest trend, tak, czy cena będzie odwracać się do tego poziomu, czy nie będzie odwracać się. I wtedy tworzyć transakcję, tak? Na tym i polega ta strategia, tak, żeby handlować od poziomów. Jeżeli mamy poziom, tak, poziom lub to wsparcie, lub to oporu, cena wcześniej była odwrócona tych poziomów wiele razy, tak, i wskaźnik R S I pokazuje lub wyprzedanie, lub wykupienie, oznacza, że możemy otworzyć transakcję na odwrócenie tej transakcji. Zwróćcie uwagę, na przykład tutaj mamy poziom, tak, tutaj był poziom, zwróćcie uwagę, poziom wsparcia, tak, i jeżeli otworzę transakcję na jakimś momencie, to można otworzyć transakcję na odwrócenie. Dalej, kiedy zawsze analizujemy, tak, że dochodzi cena do poziomu, czy nie, gdzie te poziomy znajdują się. Na przykład tutaj mamy poziom e, oporu, tak, że cena dochodzi do poziomu oporu, tak, ale jeszcze nie jest na poziomie oporu. To musimy czekać tego momentu, kiedy cena dochodzi do tego poziomu, tak, czy ten poziom jest silny. Zwróćcie uwagę, na wskaźnik R S I nie pokazuje jeszcze, że e, naprawdę cena jest e, wykupiona lub wyprzedana, tak. Musimy czekać tego momentu, kiedy cena dochodzi do poziomu i w tym momencie już, kiedy ona będzie wykupiona, otworzę transakcję na odwrócenie, tak, sprawdzić, jakie jest w świecie, kiedy już zaczyna się zmiana trendu i na zmianę trendu handlować, tak, na odwrócenie handlować, tak, bo wcześniej już było odwrócone e, od tych poziomów, tak. Tak wkrótce powiedzieć wygląda ta strategia, tak, to jest handel od, na odwrócenie, tak, od poziomu wsparcia lub oporu, lub możemy handlować zgodnie z trendem, jeżeli cena nie znajduje się jeszcze na poziomach wsparcia oporu. Tak, najpierw musicie znaleźć, gdzie jest poziom wsparcia oporu, dalej zrozumieć, że cena jest wykupiona, czy jest wyprzedana i e, czy, szukać ten najlepszy punkt otwarcia transakcji i wchodzić w transakcję i mieć zyski. Dobrze, także na dzisiaj wszystko. Poproszę o subskrypcję kanału i do widzenia, na razie.